Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj nasza kolejna rozmowa z panią Karoliną Pikułą. Witam pani Karolino.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana redaktora, wszystkich widzów Centrum Edukacyjne Polska, a ja pozdrawiam bardzo serdecznie z Rzeszowa, z Podkarpacia.
No właśnie, dzisiaj jest nie taka typowa rozmowa, ponieważ dzisiaj rozmawiamy z panią Karoliną jako kandydatką do Parlamentu Europejskiego w okręgu numer 9, dobrze mówię, 9? Z województwa podkarpackiego.
Tak, 9. Całe Podkarpacie, tak.
Z pozycji numer 2 na liście Konfederacji Wolność i Niepodległość. Oczywiście pani Karolina reprezentuje Konfederację <clears throat> Korony Polskiej. O, proszę bardzo, w polskim interesie i Grzegorz Braun z charakterystycznym podpisem, takim jaki jest już na tysiącach gaśnic w Polsce. Właśnie taki napis.
Tak jest, więc mam poparcie, mam wsparcie. Pan poseł Braun startuje, jak Państwo bardzo dobrze wiecie, na pewno widzicie tą rozpędzoną kampanię Grzegorza Brauna w okręgu sąsiednim, Małopolska, Świętokrzyskie. Świetna kampania wyborcza, więc chylę tutaj czoła tym, którzy ją organizują. Ja niestety nie biorę w niej udziału i trochę żałuję, bo kampanie przy pośle Braunie są bardzo intensywne i ciekawe, zwłaszcza gdy są robione na 100 czy 200%. Ja jestem tutaj w Rzeszowie, startuję z numeru 2. Tak jak już padła mowa, z list Konfederacji, z rekomendacji Grzegorza Brauna, czyli Konfederacji Korony Polskiej.
I takie plakaty właśnie, jak Państwu pokazałam, ulotki, banery. Gdyby ktoś jeszcze chciał wspomóc ten ostatni czas kampanii, to proszę o kontakt na pikulakarolina6@gmail.com. Na social mediach lepiej nie pisać, tylko lepiej na maila, bo tam jest za dużo wiadomości, a mail jest dla mnie łatwiejszy w obsłudze, żeby tutaj odpisać każdemu. Więc proszę o pomoc, proszę o wsparcie. No a 9 czerwca proszę o głosy na całą drużynę Grzegorza Brauna. Jesteśmy tą szczęśliwą trzynastką we wszystkich okręgach. Mamy kandydatów w większości na dwójkach, także na jedynkach, także koleżankę Dianę Ruchniewicz na trójce w Warszawie, na którą można głosować z całej zagranicy, ze statków. Przy okazji pozdrawiam wszystkich na statkach czy w liniach pracujących na emigracji. Sama miałam kiedyś przyjemność w takiej pracy także spędzać jedna z najlepszych lat swojego życia. A ja raz jeszcze wracając na Podkarpacie, jestem tu, skąd pochodzę, urodziłam się w Krośnie, tam żyłam, wychowywałam się. Teraz moje dzieci z moją rodziną mieszkamy tutaj w Rzeszowie, więc nie opuszczam swojego okręgu, jestem tutaj cały czas w tym samym miejscu. No i jesteśmy w trasie i z Ciągnikiem Wolności, i z moim pikułobusem jeździmy po miastach, miejscowościach, rozdajemy ulotki i ta kampania bezpośrednia myślę, że jest bardzo efektywna. No a przede wszystkim jest prawdziwa. Nie mamy pieniędzy na ogromne banery, billboardy czy reklamy multimedialne, więc po prostu działamy na tyle, na ile możemy, czyli kontakt oko w oko.
No właśnie. Czy pani zdaniem wybory do Parlamentu Europejskiego rządzą się jakimiś swoimi prawami, czy generalnie jest to bardzo podobna kampania wyborcza? No bo jednak sprawy lokalne, czy nawet polskie, troszeczkę się różnią od spraw ogólnoeuropejskich. Czy pani odczuwa tę różnicę, czy raczej jest to kontynuacja wcześniejszych kampanii do Sejmu i do samorządu?
Tutaj ma pan redaktor na myśli u mnie jako moja kampania, czy nasza jako Konfederacji, czy ogólnie jako kampania wyborcza tych wszystkich obozów politycznych, które mamy w Polsce?
No, chodzi mi głównie o kampanię Konfederacji Korony Polskiej, no bo czy są jakieś inne postulaty programowe, punkty niż w wyborach do Sejmu, bo myślę, że na pewno pewne różnice są.
Tak, dziękuję za doprecyzowanie pytania. Też już tutaj czas spędzony na tym właśnie rozdawaniu ulotek daje się we znaki. Więc tak, oczywiście, drodzy Państwo, to jest inna kampania. Tutaj w tej kampanii przede wszystkim bardzo mocną, jedną z najsilniejszych w całej Konfederacji, a najsilniejszą w Koronie, Lokomotywą jest nasz prezes Grzegorz Braun, który, tak jak wszyscy doskonale wiedzą, bo z różnych części Polski przyjeżdżają na spotkania z nimi. Każde spotkanie, nawet zwykłe wyjście na chodnik, to jest kilkadziesiąt, kilkaset osób w jego otoczeniu i ta właśnie niepoliczalna ilość gaśnic. My, drodzy Państwo, jasno idziemy z komunikatem, że obecna Unia Europejska, na którą się nie umawialiśmy 20 lat temu, ja nie brałam udziału w tym głosowaniu, miałam wtedy 12 lat, nie jest tym, czym miała być i to mówią nasi rodzice, nasi dziadkowie, po prostu Polacy. Nie tak to miało wyglądać. Jedni chcą ją remontować, jedni chcą ją jakoś edytować, naprawiać. No my uważamy, że taka, jako Korona, że taka tak funkcjonująca Unia Europejska nadaje się po prostu do rozbiórki. I tutaj hasła polexitu są wyraźnie zaznaczane. Jednocześnie, drodzy Państwo, no, na tę chwilę nie ma żadnego polexitu i te, co pokazują badania, to ciężko powiedzieć, ale jestem przekonana, że w momencie, gdy wejdzie w życie ten pakt o migracji i azylu, a to już za 2 lata, w 26 roku, i przymusowa relokacja tych ludzi obcych nam kulturowo i zagrożenie dla Polski i innych bezpiecznych części Europy, że będzie u nas to, co na Zachodzie, to ludzie zaczną się budzić. No bo chyba nie będziemy chcieli stać się tym, czym jest Zachód, chociażby Szwecja, Holandia, czy Francja, czy Niemcy, gdzie ludzie boją się posłać dzieci do szkoły samodzielnie, choć mają blisko, czy są to tak zwane strefy no-go, co się nam ogólnie teraz w Polsce w głowie nie mieści, ale takie rzeczy na Zachodzie się dzieją, więc my takiej Europy nie chcemy. Taki pociąg, w który wsiedliśmy, jadąc do tej Brukseli 20 lat temu, jest teraz pociągiem donikąd i pociągiem na dno. Cofamy się jakby w czasie, chce się nam wszystkiego zabronić, jedzenia tego, co chcemy, jeżdżenia czym chcemy, palenia w kominku, czy ogrzewania domu tym, czym chcemy, czy w ogóle sprawiania, by budowanie było tak kosztowne i utrzymanie domu przez ten cały EPBD, tą tak zwaną dyrektywę wywłaszczeniową, że nie jesteśmy w ogóle w stanie w takiej Unii Europejskiej być. I te nastroje antyunijne, w tym momencie mocno uniosceptyczne, będą się nasilać i co będzie dalej się działo i czy Polska z Unii Europejskiej nie wystąpi, my tego nie wiemy. My zaznaczamy jako Korona wyraźnie, bez obaw o jakąś cenzurę czy poprawność polityczną, że takie nastroje wśród Polaków są. No i my tutaj no nie chwaląc się, ale mam przyjemność być w partii, która ma rację, mówiąc w wielu tematach bardzo ważnych dla Polaków, jak czy ta cała mniemana pandemia, czy ukrainizacja, czy izraelizacja, mówi jak jest. Więc i później okazuje się, że mieliśmy rację. Więc ja raz jeszcze, wracając do wątku i do meritum, proszę o głosy na drużynę Korony, to ta cała trzynastka, w internecie jest słynna mapka z całą trzynastką osób z drużyny Grzegorza Brauna. W większości to dwójki, kilka jedynek i jedna trójka, więc bardzo prosimy o to, byście Państwo kogoś z nas do Europarlamentu wysłali, a w tych wyborach przede wszystkim chodzi o frekwencję, by właśnie tych mandatów było dla Konfederacji, a tutaj wiadomo, nam zależy na Koronie jak najwięcej. No i pozostaje nam tylko prosić Państwa o agitację swoich znajomych i udostępnianie, bo wyobraźcie sobie, że wciąż są ludzie, którzy nie wiedzą o istnieniu Korony, o istnieniu Grzegorza Brauna, no bo jednak w tych mediach głównych jesteśmy mocno szykanowani. No i musimy z tym przekazem docierać
Pani Karolino, partia Konfederacja Korony Polskiej jest partią uniosceptyczną. My jesteśmy partią prawdziwie europejską, to znaczy nie odrzucamy dziedzictwa chrześcijańskiej Europy i dziedzictwa Europy ojczyzn, natomiast uważamy, że właśnie Unia niszczy to, co jest najlepsze, najbardziej wartościowe w tradycji europejskiej. Czy u państwa w okręgu wyborczym, lokalnie, na Podkarpaciu są jakieś takie najbardziej ważne postulaty, które mogłyby uzmysłowić ludziom, że jesteśmy w tej Europie ojczyzn, gdzie chcemy, żeby wszystkie narody, a także państwa narodowe, a nie jakieś super państwa europejskie, organizowały życie społeczeństwa w Europie?
No tak, zdecydowanie, bez dwóch zdań. To samo zacznie się dziać, bo ludzie coraz bardziej mają tego wszystkiego dość, a coraz więcej odczują na własnej skórze. I tak tutaj te wartości, którymi my chcielibyśmy się, żeby się kierowano, o których nikt wcześniej nie mówił, że będą zwalczane, jak właśnie silne, narodowe, suwerenne państwa, Unia Państw Narodowych i ta różnorodność krajów, które są w Unii Europejskiej, jest piękna i powinna być szanowana. Nie jest niczym nadzwyczajnym i wartościowym, jeżeli wszyscy będą z jednego metra szyci. Każdy kraj jest indywidualny tak naprawdę na tej arenie europejskiej, w tej Unii Europejskiej i my poszanowania właśnie tych wartości czy cywilizacji łacińskiej, czy właśnie chrześcijańskiej, czy po prostu państwa, które nigdy nie da pozbyć się swojej tożsamości, nigdy nie da rządzić sobą jakimś tutaj naprawdę LGBT-owskim, genderowskim, wstrętnym holdingom, które chcą zniszczyć to, co mamy, czyli tradycyjną rodzinę, zniszczyć naszym dzieciom wyobrażenie o tym, kto to jest rodzina, skąd są dzieci, że to jest mama i tata, kobieta i mężczyzna, że nie ma żadnych iluś tam stu płci, tylko są dwie, no to zmierzanie w tą stronę sprawi, że nie będzie w ogóle Europejczyków, nie będzie Polaków, wszyscy zostaniemy tak naprawdę sami sobie winni, wyrżnięci innymi nacjami, które płodzą się i rodzą dzieci i tutaj na Europę najeżdżają, zachęcani zresztą bardzo mocno, a my będziemy w ogromnym niebezpieczeństwie, no bo w tą stronę to idzie i to są różne nacje, nie tylko muzułmańskie i tak naprawdę ta katastrofa demograficzna, w której też żyjemy, to Unia Europejska jakby wygląda na to, że cieszy się i pielęgnuje się, bo ta cała demoralizacja, deprawacja, te wszystkie pseudotęczowo jakieś tolerancyjne obłędy w żaden sposób nie poprawiają sytuacji demograficznej, rozbijają w młodych pojęcie, czym jest normalna rodzina, czym jest właśnie wartość i szacunek, jaki trzeba okazać drugiemu człowiekowi od początku życia do jego naturalnej śmierci. I to po prostu wygląda jak jacyś ludzie opętani, chcący zrobić wszystko, by wszystko zniszczyć. Totalne multikulti, pomieszanie z poplątaniem, a ja, drodzy Państwo, miałam okazję mieszkać w różnych krajach za czasów, gdy studiowałam i dorabiałam sobie na utrzymanie na wakacjach, czy później pracowałam czy na statku wycieczkowym, czy w liniach lotniczych i mieszkałam na przykład w krajach arabskich i widziałam, jak twardymi restrykcjami obkładano nas jako Europejki, jako Polki. Musiałyśmy podpisać, na co się godzimy, na co się deklarujemy, jak ubierać, jak zachowywać, jak nie zachowywać i dopasować do rzeczy, które w Europie są nie do pomyślenia, czyli zakaz dotknięcia narzeczonego czy chłopaka za rękę w miejscach publicznych w Kuwejcie, no w Katarze to już było dużo mniej restrykcyjnie, czy po prostu choćby zakaz zaproszenia na herbatę narzeczonego do mieszkania, jeżeli on nie był Kuwejtczykiem na przykład, czy nie był rezydentem państwa Kuwejt, więc restrykcji było dużo.
zwłaszcza wobec Europejek, na które też wiadomo, jak się w tamtych stronach świata patrzy. I oni potrafią jasno stawiać warunki, a my nie potrafimy. I Europa jadąca w tą stronę po prostu ściąga nas na dno i my musimy zrobić wszystko, by Polaków uświadamiać, no a później te nastroje coraz bardziej mocno eurosceptyczne wspierać, no bo Unia, która ma nas tylko drenować nasze portfele i niszczyć właśnie naszą tożsamość narodową, jest czymś, w czym no ja nie chcę być i myślę, że większość Polaków też nie chce być. No a jak silno zindoktrynują rozumy młodym, którzy też będą mieć coś do powiedzenia w tej sprawie, właśnie mass media, ten przekaz podprogowy, czy też program nauczania w szkole, no słyszymy już stwierdzenia osoby poselskie, no to są jakieś totalne bzdety, bzdury, na które normalnemu człowiekowi nie mieszczą się w głowie. No i tutaj tylko właśnie nasza wiara i przywiązanie do tradycji może nas uratować przed tą katastrofą, którą widać, że celowo Europa nas wciąga.
No właśnie, na zakończenie to jeszcze taki problem, który być może się pojawi za kilka lat i dlatego może warto już o nim mówić. Na Podkarpaciu zwłaszcza są plany, żeby wprowadzić do Unii Europejskiej Ukrainę. Czyli nagle by się okazało, że Podkarpacie jest w jakimś euroregionie razem z jakimiś przygranicznymi ziemiami ukraińskimi, co było bardzo niekorzystne politycznie, gospodarczo i tak dalej. Natomiast z tych spraw dla nas, można powiedzieć, najważniejszych, tego upadku moralnego Unii Europejskiej, no myślę, że warto się przyjrzeć temu, co ona funduje obywatelom Unii Europejskiej, na przykład w przypadku festiwalu Eurowizji, jaka tam zgnilizna moralna była szerzona. No, były osoby, którym pospadały spodnie, były osoby, które jakieś satanistyczne gwiazdy tam szerzyły i bardzo dużo takiej, no, można powiedzieć, satanistycznej, niemoralnej i antychrześcijańskiej treści tam było. Czy pani uważa, że te problemy z przystąpieniem Ukrainy do Unii Europejskiej, a także z obliczem na przykład Eurowizji są istotne dla pani wyborców?
Tak, zdecydowanie, zwłaszcza tutaj na Podkarpaciu jesteśmy taką no, kolebką normalności i może regionem jednym z biedniejszych, ale ludzie też żyją wciąż wartościami, nie jest to rejon tak zdemoralizowany jak inne duże ośrodki Polski. Ludzie przyjeżdżając do nas widzą różnicę, jak jest tu, a jak jest w Warszawie na przykład.
Jest to problem ogromny i palący, a przede wszystkim, o tam pięknie się panu kotek skrada za plecami. <laughs> I przede wszystkim tutaj ludzie chcą tej normalności i na pewno nasi wyborcy to docenią. I tutaj wierzę, że mandat dla Konfederacji także z tego tytułu zostanie no, wywalczony, bo to jest no, walka, chcemy czy nie, zwłaszcza przy niesprawiedliwych środkach. Obecność Ukrainy w Unii Europejskiej jest w ogóle tematem absurdalnym, bo nie wiem, jak o czymś takim można w ogóle rozmawiać w momencie, gdy ten kraj jest tak mocno skorumpowany. Jest to kraj, w którym toczy się wojna, czy chcemy, czy nie, tam jest konflikt i zbrojny. I no jak można w takiej sytuacji w ogóle planować tego rodzaju posunięcia. Druga rzecz, że sposób funkcjonowania tam chociażby rolnictwa, czy tak samo problemy naszych transportowców i europejskich wynikających z otwartego rynku właśnie tutaj braku chociażby pakietu mobilności i tych restrykcji wszystkich, które narzuca na nas Unia Europejska, wykańcza i wykończy po kolei nie tylko rolnictwo i transport, ale także i inne branże. Więc tutaj ta konkurencja jest niesprawiedliwa, ale <laughs> przypomnijmy, że przedłużono tutaj otwarcie, liberalizację handlu z Ukrainą do kolejnego czerwca, kolejnego roku, więc dożynanie rolnictwa polskiego i europejskiego trwa. No, wygląda na celowe działanie chcące właśnie zniszczyć tą naszą niezależność żywieniową, która jest strategicznym elementem bezpieczeństwa każdego z państw. I przeciwko temu, jak wiemy, buntują się nadal i polscy rolnicy, i z innych krajów Unii Europejskiej. A cała ta Eurowizja jest czymś, czego ogólnie uważam powinno nie być. Nie powinno to być promowane w żadnych publicznych mediach. Jest to totalna demoralizacja. Ja pamiętam Eurowizję z dawnych czasów, gdy byłam dzieckiem i po prostu z mamą oglądałyśmy to z siostrami jako coś takiego, jakieś przedstawienie kultury różnych krajów, ładnych strojów, muzyki, makijaży, a nie jakiś straszydeł po prostu, że ja widziałam to tylko w internecie, bo w życiu z dziećmi nie obejrzałabym czegoś takiego, bo teraz jest strach wiele programów włączyć, które kiedyś można było oglądać, bo są tak mocno przesiągnięte przeróżnymi właśnie takimi treściami demoralizującymi, a przede wszystkim zaburzającymi obraz normalnego świata, a także straszącymi po prostu dzieci. Więc Eurowizja jest czymś, do czego państwo polskie nie powinno dokładać ani grosza. Uważam, że nie powinniśmy brać w niej udziału, a także bardzo podobało mi się to, że na tym wydarzeniu nie potrafiono włożyć poprawności politycznej publiczności, która wyrażała na ulicach i wyraziła na trybunach swój sprzeciw wobec tego, co wyprawia państwo izraelskie wobec ludności palestyńskiej. Tutaj naprawdę to był jedyny dobry punkt, który pokazał, jak duża jest solidarność w świecie i w Europie ludzi wobec ludobójstwa, którego dokonuje Izrael na cywilach w strefie Gazy. I to jest, tak jak mówię, według mnie jedyny plus tej całej Eurowizji, a ogólnie wydarzenie skandaliczne i wstrętne i po prostu we wszelkie sposoby powinno się bojkotować. I zwycięzca, ten tutaj mężczyzna w spódniczce w jakimś futerku, no po prostu ciężko to nawet jest po prostu skomentować. Tam wypadałoby wpaść kilku takich Braunów z gaśnicami i tym ludziom po prostu po łbach polać pianą, bo to, co tam się po prostu dzieje, to się w głowie nie mieści i to nie jest przyszłość, i to nie jest normalność, i to nie jest tolerancja, i to nie jest świat, w którym my, myślę tutaj zwłaszcza jako mieszkańcy Podkarpacia, chcemy żyć i wychowywać się i ze spokojem odchodzić z tego świata, wierząc, że nasze dzieci po prostu będą dały radę być normalne w tak popapranym świecie, jaki nam właśnie szykuje ta cała <laughs> nowoczesność zachodnia. Więc wierzę, że tutaj Podkarpacie wyśle sensownych ludzi do Brukseli i wierzę, że jakoś te nasze dzieci zabezpieczymy im przyszłość, ale to samo się nie stanie, więc raz jeszcze zachęcam Państwa do działania, do zrzeszania się w stowarzyszenia, w ruchy. Nie każdy musi od razu chcieć zapisać się do partii. Ja to rozumiem, aczkolwiek warto wziąć to pod uwagę i do Korony Konfederacji Korony Polskiej Partii Grzegorza Brauna bardzo serdecznie zapraszam, no bo to samo się nie zatrzyma i trzeba nam ludzi, społeczników, działaczy, którzy poświęcą swój czas na to, by oddolnie właśnie w różnych sprawach interweniować, no bo po prostu nie ma innego wyjścia, inaczej no nic po nas normalnego nie zostaje, bo świat kompletnie stanął na głowie. I ja kończąc też właśnie tutaj odpowiedź na to pytanie, jeszcze raz pozwolę sobie na autopromocję. Ja raz jeszcze proszę o głosy na drużynę Grzegorza Brauna. Mapka taka z całą naszą trzynastką jest w internecie, a ja osobiście ze wszystkich części Podkarpacia, w szczególności z moich regionów, z okolic Krosna i z Rzeszowa, proszę Państwa o głosy i poparcie, by drużyna Brauna narobiła zamieszania w tym całym eurokołchozie.
No właśnie, dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem była Karolina Pikuła, kandydatka do Eurokołchozu z pozycji numer 2 w okręgu numer 9, województwo podkarpackie. Bardzo apelujemy i zachęcamy do oddania głosu na Karolinę Pikułę oraz innych kandydatów z drużyny Grzegorza Brauna. Dziękuję bardzo, do widzenia, z Panem Bogiem.
Dziękuję, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, z Bogiem.
Bogiem.